A ty dlaczego płaczesz?
No bo znowu przegrałem. To nie jest leśna kolonia, tylko kolonia smutków.
To ty jesteś smutny!
To tu jest smutno.
Za lasem mrocznym, gdzie dróg rozstaje i nie ma już krasnoludków, gdzie pszczółki maj dzieci nie znają, to tam jest kolonia smutków. Zmęczone twarze w kinie i w barze, gorzkie są słodkie ciasteczka. Wciąż słychać kłótnie i bardzo smutne są tam wesołe miasteczka. A ty znaj, dziewczynko, pamiętaj, chłopczyku, gdy smutno ci bywa przypadkiem, to komuś na świecie jest bardziej przykro, więc dziel się uśmiechem, jak opłatkiem. Smutnej kolonii łza łezkę goni i miś nie podaje łapki. Szare są domy, złośliwe wrony i brzydkie są tam zabawki. Gdzie jest przyczyna, że ta kraina straszy jak dziura w moście? Grzeczne tam dzieci, a wy już wiecie, niegrzeczni są tam dorośli. A ty znaj, dziewczynko, pamiętaj, chłopczyku, gdy smutno ci bywa przypadkiem, to komuś na świecie jest bardziej przykro, więc dziel się uśmiechem, jak opłatkiem.